Słowotok na Planecie F M. Zaprasza Jarema Jamrożek.
Jarema Jamrożek, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy Słowotok. Dzisiaj w Słowotoku zachęcamy młodych ludzi do sprawdzenia, czy warto studiować na Akademii Obrony Narodowej w Warszawie. To nie szkoła dla komandosów, ale humanistów, którzy po studiach będą mieli łatwiejszy start na rynku pracy. Pewnie wielu studentów nigdy w życiu nie założy munduru, za to nauczy się wielu ciekawych rzeczy. Ja jestem dużym chłopcem. Ja wiem, że mm, stawiacie bardziej na humanistów. Wiem, że po waszej uczelni będzie praca. Wiem, że łatwo się nie studiuje, ale szczerze, będzie też okazja pobiegać trochę z kałachem?
Będzie, będzie. To jest to, co stwarzamy studentom wojskowym, to nie ma o czym mówić, wiadomo. <clears throat> Biegają nawet jakby nie chcieli. Ale, ale jeżeli chodzi o studentów cywilnych, to jest właśnie to, to, to jest tych trzydzieści różnych kół, różnych, i logistyki, i, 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 te, i te bezpieczeństwa, i wiele różnych innych, nie chcę ich tutaj przesadnie reklamować. I dajemy im we współpracy z wojskiem, mamy podpisane porozumienia z wojskami specjalnymi przedwczoraj na przykład, z, z, z różnymi jednostkami nawet. Oczywiście to ma wyróżniać naszą uczelnię, możliwość przeżycia przygody z wojskiem. Gdzie jak gdzie, no a jak nie w Akademii Obrony Narodowej ma student cywilny przeżyć przygodę z kałachem, z mundurem, prawda, i jeszcze z wojskową grochówką.
Akademia Obrony Narodowej w Warszawie zaprasza na dzień otwarty, w trakcie którego będziecie mieli okazję poznać uczelnię od środka. I o tym dzisiaj w Słowotoku. Zaczynamy.
Topowe tematy w Słowotoku na Planecie F M.
Moim i waszym gościem generał dywizji doktor Bogusław Pacek, rektor Akademii Obrony Narodowej, doradca ministra obrony narodowej. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Co możemy powiedzieć o dniach otwartych w Akademii Obrony Narodowej, skoro wszystko, co dzieje się w wojsku, jest tajne?
Akademia Obrony Narodowej to część wojska, ale u nas jest prawie wszystko jawne. trzynastego kwietnia samemu będzie można się przekonać, czy jest tajne, czy jawne. Zapraszam do bardzo jawnej Akademii Obrony Narodowej, gdzie w sposób bardzo jawny będzie można się przekonać, jaka to fajna uczelnia.
Dlaczego jest fajna?
Dlatego jest fajna, że ma wiele atrakcyjnych kierunków, że to są kierunki, które dzisiaj chętnie wybiera młodzież, ale tak naprawdę dlatego jest fajna, że to są kierunki, które wychodzą z zapotrzebowania państwa, bo to, co jest najważniejsze w tej chwili dla mnie jako rektora tej uczelni, to jest dać dobrą wiedzę, dobre przygotowanie, ale w taki sposób, żeby dawało szansę na pracę. I hasło przyszła praca jest moim najważniejszym hasłem, jeżeli chodzi o studentów.
Ale to nie jest praca tylko w wojsku.
Nie, to nie jest praca tylko w wojsku, ponieważ Akademia Obrony Narodowej e, to jednak znacznie szerszy profil, nie tylko wojsko, generalnie bezpieczeństwo. Kształcimy studentów zarówno cywilnych, przede wszystkim cywilnych. Mamy osiem tysięcy studentów na studiach cywilnych na różnych kierunkach. Kształcimy także wojsko. No,
To są osoby, które możliwe, że nigdy w życiu nie założą munduru?
to są osoby, które w większości na pewno nie założą munduru, bo one nie po to przychodzą do nas. Pod względem kształcenia nie różnimy się niczym od innych akademii, od uniwersytetów, od każdej innej szkoły. W związku z powyższym e, To jest po prostu taka sama uczelnia cywilna, jeżeli chodzi o jej postrzeganie, jak każda inna w Polsce.
Mhm. Które kierunki cieszą się taką największą popularnością? Myślę o tych licealistach, którzy już niedługo będą zdawać maturę i będą musieli zdecydować, na jaką uczelnię pójść.
Dzisiaj studenci wybierają, kierując się, znaczy wybierają te kierunki, ja tak z boku to też obserwuję i próbuję analizować. Dwa elementy są ważne. Atrakcyjność rzeczywiście, atrakcyjność uczelni, nie tylko studiów, atrakcyjność studiów i jednak przyszła praca. Dzisiejsze pokolenie jest bardziej pragmatyczne niż to moje w tych czasach, kiedy ja studiowałem w Uniwersytecie Gdańskim. Bardziej chyba romantycznie podchodziliśmy do studiów. Dzisiaj ludzie chcą po prostu mieć konkretny zawód. Najbardziej popularne kierunki to yy, oczywiście bezpieczeństwo, bezpieczeństwo wewnętrzne, bezpieczeństwo narodowe, tam jest wiele specjalizacji różnych, ale także yy, zarządzanie i dowodzenie, ponieważ yy, po tych studiach można równie dobrze funkcjonować dobrze no, w różnych instytucjach związanych z zarządzaniem, ale także z dowodzeniem, czy w wojsku, czy w policji, czy w Straży Granicznej, w innych służbach.
W korporacji?
Także, także. My dajemy studiom, studentom bardzo otwartą, e, bardzo otwartą wiedzę i, i, i z najróżniejszych źródeł. To w naszej uczelni funkcjonuje Wszechnica Bezpieczeństwa. trzynastego kwietnia w czasie dnia otwartego będzie można zobaczyć ze szczegółami, co to jest, ale to jest uczelnia, gdzie przychodzą z wykładami prezydent Wałęsa, prezydent Kwaśniewski, ambasador Stanów Zjednoczonych, Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii, Chin, Rosji. Jesteśmy otwarci. Niedawno przez media przelała się krytyka na temat naszej współpracy, przyszłej współpracy z Rosją. To jest uczelnia. My się nie wstydzimy niczego i nikogo. Mamy ambasadora Iranu, ale także bardzo chętnie będziemy rozmawiali z Białorusią, z Ukrainą, z różnymi innymi krajami, ponieważ to odróżnia uczelnię od wszystkich innych kierunków i to jest poziom naszej ambicji. Być bardzo otwartą uczelnią o bardzo wysokim poziomie nauczania, ale potrzebną, jeżeli chodzi o przyszły, przyszłą pracę naszego absolwenta.
To są trudne studia? Ciężko się u was studiuje? Ile osób odpada w ciągu pierwszego roku na przykład?
To są studia podobne. Problem tak zwanej odsiewalności jest problemem podobnym jak, jak wszędzie gdzie indziej. Dzisiaj już to nie jest tak jak w dawnych czasach, kiedy w moich czasach zaczynało nas stu dziesięciu, a skończyło pięćdziesięciu, bo tak było wtedy. Dzisiaj uczelnie trochę inaczej do tego podchodzą. Po pierwsze, jest mniejsza przypadkowość już wśród samych kandydatów. Mając do wyboru trzy uczelnie, składając dokumenty w trzy... Dzisiaj studenci są mniej przypadkowi niż kiedyś. Często kiedyś ludzie szli na studia tylko dlatego, że tam się dostał po prostu. Dzisiaj są, jest więcej możliwości, są studia zaoczne, bardzo popularne, są uczelnie prywatne, więc to trochę inaczej wypada. Odpada podobny procent jak, jak, jak gdzie indziej i po każdym semestrze część to odchodzi, ale to nie jest procent duży.
ponieważ studenci jak już się dostają, to pilnują, szczególnie studiów stacjonarnych.
Przede wszystkim stawiacie na licealistów, którzy świetnie radzą sobie z przedmiotów ścisłych, czy jest również u was miejsce dla humanistów? Ja jestem humanistą i na przykład nie wyobrażam sobie, że matma mogłaby być moim takim drugim językiem.
A ja sobie też kiedyś nie wyobrażałem, cieszyłem się, że dostałem tą czwórkę na maturze, aczkolwiek łatwo mi nie poszło. Zdecydowanie matematyka nie, ponieważ my jesteśmy w naukach społecznych, jesteśmy dyscyplinie, dyscypliną w naukach społecznych, czyli bliżej humanistyki niż matematyki, jeżeli już. Natomiast dla matematyki także miejsce się znajduje, ponieważ nowy kierunek, który za chwilę otwieramy, inżynieria bezpieczeństwa, to będzie kierunek prowadzony wspólnie w Akademii Obrony Narodowej z Wojskową Akademią Techniczną, gdzie chcemy, żeby nasi absolwenci otrzymywali dwa dyplomy, A O N u i W A T u. My musimy szerzyć, patrzeć, to jest dwudziesty pierwszy wiek, już nie dwudziesty. W związku z powyższym nie chodzi tylko o markę, nie chodzi tylko o szyld, a on ma dobrą markę, ja, ja o tym dobrze wiem i cieszę się, że jestem rektorem tej uczelni. Ale chodzi także o to, co konkretnie otrzymuje nasz absolwent po studiach i on będzie jednak inaczej wyglądał, jeżeli będzie bliżej praktyki i to jest taki kierunek, do którego, kierunek działań, do którego przywiązujemy dużą wagę, na przykład warsztaty w firmach, bliżej różnego typu zakładów. Kształcimy dla obronności różnych fachowców, także starostów, wojewodów, ministrów. To u nas ministrowie nabywają wiedzy, posłowie, senatorowie, która jest związana z obronnością i z bezpieczeństwem, ale wykorzystujemy to w taki sposób też, żeby i naszym studentom dawać więcej wiedzy praktycznej.
Dobrze pan o tym wspomniał. Czy Akademia Obrony Narodowej jest konkurencją dla Wojskowej Akademii Technicznej?
Nie, nie jest żadną konkurencją. Wprost przeciwnie, to są dwie uczelnie, które się mogą tylko uzupełniać, ponieważ one kształcą w innych dyscyplinach. Wojskowa Akademia Techniczna to jest świetna uczelnia, to jest jedna z najlepszych uczelni w Polsce i w Europie. Zdecydowanie to jest pierwsza liga i pierwsza półka światowa z długimi tradycjami i resort obrony narodowej może być dumny, że ma taką uczelnię jak W A T, ale to jest uczelnia politechniczna. W związku z powyższym my ze sobą nie konkurujemy, my ze sobą współpracujemy. I wszędzie chodzimy, dwie, te dwie akademie jak dwie siostry, ponieważ to jest ważne, żeby umieć dobrze współpracować dla dobra i studentów jednych i drugich. W związku z powyższym pan rektor, generał profesor Zygmunt Mierczyk, to jest bardzo bliska mi osoba i ja myślę, że on tak samo by, to samo by powiedział. I, i myślimy kategoriami e, wspólnymi dla dobra studentów jednych i drugich. My się uzupełniamy, nie rywalizujemy, bo rywalizacja może być w tej samej kategorii. Trudno, żeby rywalizował ktoś, kto gra w ping-ponga i w koszykówkę. W związku z powyższym, a natomiast mogą się uzupełniać nieźle, prawda? Jeżeli, jeżeli są takie, czy, czy, czy w koszykówkę i w siatkówkę, może tak lepiej. W koszykówkę i w siatkówkę. Pewne zdolności w ramach treningu można uzupełniać, skoczność, coś tam jeszcze. I tak my działamy. I tak my działamy. W A T to świetna uczelnia, ale a on ma ambicje także być dobrą. Mocno się nastawiamy na współpracę zagraniczną. To moi profesorowie pod moim kierownictwem teraz na przykład realizują duży program Sojuszu Północnoatlantyckiego w Ukrainie.
To u nas studiują e, oficerowie, ale także i cywilni studenci z wielu państw. Mamy podpisane porozumienia z czterdziestoma pięcioma uczelniami na świecie. E, To jest problem nie tylko, to jest szansa nie tylko dla profesorów, ale także dla studentów, bo oni wyjeżdżają. W związku z powyższym bardzo mocno pracujemy, żeby każdy student miał możliwość spędzenia pół roku za granicą.
A moim i waszym gościem generał dywizji doktor Bogusław Pacek, rektor Akademii Obrony Narodowej, doradca ministra Obrony Narodowej. Dzisiaj w Słowotoku zachęcamy młodych ludzi do sprawdzenia, czy warto studiować na Akademii Obrony Narodowej w Warszawie. To nie szkoła dla komandosów, ale humanistów, którzy po studiach będą mieli łatwiejszy start na rynku pracy. Pewnie wielu studentów nigdy w życiu nie założy munduru, za to nauczy się wielu ciekawych rzeczy. Do tej rozmowy wrócimy już za chwilę.
Newsy w Słowotoku na Planecie F M.
Jest szansa na ocalenie przedwojennego budynku Orła w stolicy. Wojewódzki konserwator zabytków rozpoczął procedurę wpisu budynku klubu sportowego Orzeł na warszawskiej Pradze do rejestru zabytków. Towarzystwo Opieki nad Zabytkami, Michał Krasucki.
Konserwator wszczął postępowanie. Przed świętami wielkanocnymi odbyły się pierwsze oględziny obiektu. Jest w fatalnym stanie.
Budynek jest przedwojenny. Jego autorem był architekt Maciej Nowicki, który między innymi współtworzył gmach O N Z w Nowym Jorku.
Newsy w Słowotoku na Planecie F M.
A moim i waszym gościem generał dywizji doktor Bogusław Pacek, rektor Akademii Obrony Narodowej, doradca ministra Obrony Narodowej. Dzisiaj w Słowotoku zachęcamy młodych ludzi do sprawdzenia, czy warto studiować na Akademii Obrony Narodowej w Warszawie. To nie szkoła dla komandosów, ale humanistów, którzy po studiach będą mieli łatwiejszy start na rynku pracy. Pewnie wielu studentów nigdy w życiu nie założy munduru, za to nauczy się wielu ciekawych rzeczy. Wracamy do rozmowy. Da się utrzymać wysoki poziom, da się utrzymać e, to podkreślanie, że no, nie można zaniżać w tym momencie jakości kształcenia, nawet jeżeli jest mniejsza liczba młodych ludzi, którzy pójdą na studia. No z prostej przyczyny, tak jak pan mówi, no jest niż demograficzny. I ja się też zastanawiam, czy uczelnie nie obawiają się tego, że no, będą musiały obniżyć ten próg e, przystępowania do, do uczelni, ponieważ trzeba walczyć o każdą duszę.
To jest oczywista oczywistość, że się uczelnie tego obawiały, bo wiele wskazuje na to i tak mówią ci, którzy prognozują to, co się stanie z polskim szkolnictwem, że może wiele szkół po prostu być zlikwidowanych. Jeżeli mamy dzisiaj czterysta siedemdziesiąt szkół, to już zaczynają, już zaczynają się konsolidować, zaczynają niektóre padać.
No już teraz widać konsolidację taką na rynku, tak?
Taki, taki proces jest, on jest naturalny. Dobrzy przetrwają, dobrzy będą mieli się dobrze. I wiele uczelni w Polsce, nie chcę ich wymieniać, bo one są powszechnie znane, Uniwersytet Jagielloński, Politechnika Gdańska, czy, czy Politechnika Wrocławska, no bardzo wiele. No nie mają takiego bólu głowy, bo to są uczelnie renomowane, to są uczelnie, które dają dobry produkt, to są uczelnie, do których ludzie zawsze przyjdą. Natomiast i przyjdą do Akademii Obrony Narodowej.
Mhm.
Przyjdą do Akademii Obrony Narodowej, przyjdą do Wojskowej Akademii Technicznej. Natomiast jest problem, czy przyjdzie ich na tyle dużo, tak, do innych uczelni. Dla mnie to jest inny problem. Jakiej jakości przychodzą kandydaci? Zawsze jest obawa, że mogą przyjść słabsi. To jest problem szkolnictwa średniego. To jest problem kształcenia. W tej chwili Ja nie widzę tutaj jakichś zagrożeń. Mam doświadczenie z kilku uczelni, bo zanim zostałem rektorem Akademii Obrony Narodowej, równolegle z wykonywaniem zadań w wojsku pracowałem także w Uniwersytecie Jana Kochanowskiego w Kielcach, Uniwersytet klasyczny, duży. Mam doświadczenie z Uniwersytetu Gdańskiego, z kilku uczelni wojskowych i Akademia Obrony wygląda dobrze. To jest wysoki poziom nauczania. To jest, to jest zdecydowanie wysoki poziom nauczania w A O N-ie, więc to nie jest jak gdyby problem jutra. Natomiast trzeba o tym myśleć. Ma pan absolutnie rację, że uczelnie rywalizując pomiędzy sobą, no oby tak nie było, ale mogą doprowadzić do przymrużenia oka, żeby mieć...
Bierzemy wszystkich, bo jest ich mało.
Tak, tak, tak.
Panie generale, czy na waszej uczelni panuje taka wojskowa dyscyplina?
Nie, dla studentów cywilnych ona się niczym nie różni. E, zasady działania cywilnych studentów się niczym nie różnią, mają swoje kluby.
Ale wykładowcy co, przychodzą w mundurach?
Nie, wykładowców, większość wykładowców, uczelnia ma jedną trzecią wykładowców mundurowych i dwie trzecie wykładowców cywilnych. W związku z powyższym nasi profesorowie się niczym nie różnią, są cywilni profesorowie, e, tacy sami jak Uniwersytetu Warszawskiego czy, czy każdej innej uczelni.
Przychodzą do was dziewczyny?
Tak, ponad połowa to są dziewczyny. Ponad połowa to są dziewczyny.
Naprawdę?
Piękne dziewczyny, mądre dziewczyny w Akademii Obrony Narodowej.
I dla nich też się znajdzie praca?
I dla nich też się znajdzie praca. Specjalista od bezpieczeństwa to nie jest człowiek, który biega z kałachem po poligonie. Człowiek od bezpieczeństwa to jest, to jest ten, który ma przede wszystkim dużo mózgu i to jeszcze bardzo pofałdowanego. I to jest najważniejsze, bo dzisiaj się walczy pofałdowanym mózgiem, a nie kałachem. W związku z powyższym walka e, bardzo szeroko pojęta. Mówimy o bezpieczeństwie i dziewczyny tu niczym nie ustępują e, chłopakom.
Aha.
Wprost przeciwnie, są bardzo ambitne, e, świetnie studiują. Natomiast chcę powiedzieć o czymś, że i dziewczyny, i, i, i młodzi chłopcy mają takie tendencje do munduru, mają coś, co, co powoduje, co ciągnie.
No ciągnie, no.
I, i, i co myśmy teraz zrobili? My dajemy im szansę na zdobycie stopnia wojskowego. W tej chwili w Akademii można dodatkowo, to jest poza programem nauczania, stworzyliśmy takie szanse, no za zgodą szefa sztabu generalnego oczywiście, e, odpowiednich władz, że jeżeli ktoś chce dodatkowo poświęcić, powiedzmy, sobotę, jedną w miesiącu i jeszcze wakacje do tego całe, to dostanie stopień podoficera, będzie kapralem rezerwy. Jeżeli stanie się kandydatem do służb specjalnych, do Straży Granicznej, do policji czy do wojska, to ma zupełnie inną drogę jako absolwent Akademii Obrony Narodowej, jeżeli chce oczywiście, bo to nie jest obowiązkowe, w, w przyszłym starcie w określonym stopniu, bo już nie będzie zaczynał od szeregowego. Wprost przeciwnie, jest możliwość nawet łatwiejszego zdobycia w przyszłości stopnia oficerskiego. I to jest coś, co bardzo przyciąga, bo co by nie powiedział, to jest uczelnia specyficzna. My się nie różnimy od cywilnych, ale jednak jesteśmy nastawieni na bezpieczeństwo. trzynastego kwietnia, w ten dzień otwarty Akademii Obrony Narodowej, chcemy pokazać, ja mam nadzieję, że trzynastego kwietnia to nie będzie dzień pechowy, że on będzie oznaczał fajną przygodę dla ludzi, którzy przyjdą do nas.
Nie, no przecież armia nie wierzy w takie rzeczy.
Będą studenci pokazywać.
Armia ma wszystko zaplanowane, tutaj nie ma takich rzeczy, absolutnie jakieś zabobony. Panie generale, właśnie, a propos dnia otwartego. Będzie można zwiedzić wydziały, będzie można porozmawiać ze studentami, będzie można mm, poczuć trochę ten klimat uczelni, no bo to jednak jest Ważna decyzja, może jedna z najważniejszych w życiu tego młodego człowieka.
Dokładnie.
Gdzie spędzę najbliższe kilka lat?
Ja pamiętam swój początek studiów wiele lat temu i to jest to, czego mi zabrakło, ponieważ ja się kierowałem opinią rodziców, trochę nauczycieli, wychowawcy.
Wsparcie znajomych.
Nie miałem za bardzo rozeznania. Co jest rzeczywiście w tej uczelni, w Uniwersytecie Gdańskim tak ważnego, że ja akurat tam idę. trzynastego kwietnia to nie jest dzień P R-u. trzynastego dzień, trzynastego kwietnia to dzień solidnej informacji, nic więcej. Ja nie chcę mieć w Akademii Obrony studentów, przy które, których przyciągno, przyciągnięto na siłę, którzy po pierwszym semestrze czy po drugim powiedzą, to jest nie dla mnie, ja muszę iść gdzie indziej. To jest strata i dla nas, bo, bo docelowo później mamy mniej jednak na kolejnych latach, mamy mniejszą liczbę studentów. To jest, to jest, to jest wyłom. A po drugie, i to szkoda tego młodego człowieka. Więc trzynastego kwietnia w A O N to jest po prostu solidna informacja. Spotkania z kadrą, oczywiście z profesurą, zaprezentują swoje możliwości. Zacznie się od spotkania ze mną, mam nadzieję, że, że się spodoba. A później będzie spotkanie z studentami, bo studenci przyszłym studentom nie będą ściemniać. Jeżeli nawet ktoś podejrzewa dziekana, rektora, dyrektora instytutu, że on będzie zachwalał nadmiernie swoją uczelnię, okej, może gdzieś tak się zdarzy. To na pewno student nie ma w tym, nie ma żadnego powodu, żeby student pierwszego, drugiego, trzeciego roku, czy, czy czwartego, czy piątego, jeżeli chodzi o studia magisterskie, żeby tutaj naginał. Po co? Więc najważniejsze to są studia, to są studenci, najważniejsi. Będą koła naukowe, będą te studenckie akademie, Studencka Akademia Polowa, świetna sprawa, przygoda z mundurem, obozy przetrwania, fajne kursy, Studencka Akademia Bezpieczeństwa również. Wiele takich rzeczy, które powodują, że, że do tej uczelni ciągnie młodzież właśnie ze względu na to, co oni robią, być może czasami bardziej niż ze względu na to, co my mówimy. I niech, to, niech się spotkają i niech zdecydują, bo to jest dla mnie ważne, żeby młody człowiek dotknął tej uczelni, zanim rozpozna, czy to jest dla niego lub nie. Jeżeli będziemy mieli ludzi z pasją, to jest równie ważne, jak mieć ludzi dobrze przygotowanych pod względem intelektualnym. Pasjonaci uczą się chętniej i szybciej.
To na koniec. Ja jestem dużym chłopcem. Ja wiem, że stawiacie bardziej na humanistów. Wiem, że po waszej uczelni będzie praca. Wiem, że łatwo się nie studiuje, ale szczerze, będzie też okazja pobiegać trochę z kałachem?
Będzie? Będzie. To jest to, co stwarzamy studentom wojskowym, to nie ma o czym mówić, wiadomo. <clears throat> Biegają nawet jakby nie chcieli. Ale, ale jeżeli chodzi o studentów cywilnych, to jest właśnie to, to, to jest tych trzydzieści różnych kół, różnych, i logistyki, i, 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 te, i te bezpieczeństwa, i wiele różnych innych, nie chcę ich tutaj przesadnie reklamować. I dajemy im we współpracy z wojskiem, mamy podpisane porozumienia z wojskami specjalnymi przedwczoraj na przykład, z, z, z różnymi jednostkami nawet.
Oczywiście to ma wyróżniać naszą uczelnię, możliwość przeżycia przygody z wojskiem. Gdzie jak gdzie, no a jak nie w Akademii Obrony Narodowej ma student cywilny przeżyć przygodę z kałachem, z mundurem, prawda, i jeszcze z wojskową grochówką.
Słuchajcie, to w takim razie, jeżeli słyszy, tak jak słyszeliście, solidna informacja trzynastego kwietnia, dowiecie się wszystkiego, jak się studiuje na Akademii Obrony Narodowej. Słyszeliście, można potem znaleźć pracę, nie ma też większych problemów. Jest zapotrzebowanie na specjalistów, ale ważne, pamiętajcie, to jest poważna decyzja dla młodych ludzi, zdaję sobie z tego sprawę. Nie ma lekko, trzeba się uczyć, ale potem są wyniki. trzynastego kwietnia, Akademia Obrony Narodowej. Stawiacie się na baczność. Moim i waszym gościem był rektor Akademii Obrony Narodowej, generał dywizji doktor Bogusław Pacek, doradca ministra obrony narodowej. Panie generale, dziękuję bardzo.
Spocznij.
Dzisiaj w Słowotoku zachęcaliśmy młodych ludzi do sprawdzenia, czy warto studiować na Akademii Obrony Narodowej w Warszawie. To nie szkoła dla komandosów, ale humanistów, którzy po studiach będą mieli łatwiejszy start na rynku pracy. Pewnie wielu studentów nigdy w życiu nie założy munduru, za to nauczy się wielu ciekawych rzeczy. Akademia Obrony Narodowej w Warszawie zaprasza na dzień otwarty, w trakcie którego będziecie mieli okazję poznać uczelnię od środka. Pamiętajcie o tym, że Słowotalk jest na Facebooku. Jeśli wiecie o jakimś fajnym wydarzeniu, sprawie, o której warto powiedzieć, dajcie nam znać na naszej stronie na Facebooku.
Słowotalk na Planecie F M.